Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony kanał Kylie i przechodzimy sobie do kolejnych patch notesów Black Desert Online. Tym razem mamy tutaj trochę nowości w związku z Quality of Life dla nowych osób i zaczynamy sobie od pierwszej. Niestety nie są to eventy tym razem, ale taki dodatek do gry Traveler's Horse. Polega to na tym, że będziecie mogli w większych miastach, tutaj one są wszystkie wypisane, czyli te wszystkie największe, możecie podejść do stajennego i wypożyczyć konia. Będzie to działało na zasadzie takiej, że dostajecie konia, którego możecie używać, dopóki z niego nie zejdziecie. Jeżeli zejdziecie, macie 5 minut, żeby wsiąść na niego z powrotem, w innym wypadku po prostu zniknie. Wymaganie jest takie, że nie możecie mieć wyciągniętego żadnego innego wierzchowca, muszą być wszystkie schowane i wtedy dopiero będziecie mogli wypożyczyć tego konia. Na tego konia oczywiście nie będzie można wrzucić żadnego ekwipunku. Przychodzi on z czterema umiejętnościami, czyli Start Accel, Sprint, Drift oraz Instant Accel, wszystkie wytrenowane na 100%. I może być tylko jeden taki koń wypożyczony. Również jeżeli wyjdziecie z gry, przelogujecie się lub cokolwiek zrobicie, no to wtedy ten koń znika. Tak samo nie możecie użyć Stable Recovery, Remont Collection, Horse Market, Imperial Delivery czy Sell Function. Te po prostu rzeczy nie będą działały. I przechodzimy sobie teraz do eventów. Pierwszy z nich to jest Looking to Build More Stacks, czyli tak jak to było bodajże w zeszłym tygodniu. Tutaj otrzymujemy Origin of Dark Hunger razy 2, wystarczy ten kod wpisać. Black Devour Event od dzisiaj do 21 września i jeżeli macie 100 stacków, powinno to być u Black Spirita, mi się wydaje, albo jeżeli sami macie takie staki, no to możecie je po prostu podbić tym przedmiotem o 11. Tak jak tutaj możecie zobaczyć i to by wyglądało na to, że to by było na tyle. Czyli z tych 100 stacków możecie zrobić 111. Kolejny to jest Fall is Back in Focus, czyli to jest event dla osób, które lubią robić arty, czyli po prostu jakieś obrazki. Również można zrobić filmik i wystarczy wysłać na Art&Media Forum z dopiskiem takim serwer i Autumn Ball. Tutaj macie to napisane, możecie to po prostu skopiować. W innym wypadku po prostu nie będziecie uczestniczyć i możecie zawalczyć o ten outfit albo takie lalki, co tutaj możecie zobaczyć. No i za samo uczestnictwo otrzymujecie Autumn Bundle. Zobaczmy, co to jest.
Czy tutaj jest napisane? O, tutaj jest, dobra. Czyli Advice of Valks i Rare Courser Training Box. Autumn Festival to jest kolejny event, tym razem od dzisiaj do 21 września mamy 400% Combat X, 100% Skill Expa więcej, 50% Life Skill Expa oraz Mount Expa i 50% więcej drop rate'u. Ponadto, jeżeli będziecie trenować na kukłach, będziecie dostawać 150% więcej expa. Kolejny to jest Autumn Festival Special Loyalty Store Event, czyli możecie sobie wykupić przedmioty za 100 lojalek. Czy one są tutaj wypisane? Tak, czyli Missive of Valk Set, czyli Advice of Destiny, Safety Immortality, Lunar Hair, tutaj jakiś coś do domu będzie, Food Hamper, czyli jedzonko, które daje nam kolejne skill expa plus 30% na godzinę. Aha, bo tutaj są dwa. Beef Thin Skirt, który 5 sztuk, czyli właśnie daje ten skill X i Juice Gift Set. Nie wiem, czy coś tutaj jest napisane, co to jest. Nie, nie ma. Ok. Będziecie musieli sami sprawdzić w grze. I ostatni to jest Autumn Festival Login, czyli wystarczy się po prostu zalogować i będziecie otrzymywać nagrody przez 7 dni. Tutaj jest Master of Training Box, Autumn Gift Set, nie wiem, czy tutaj jest to wypisane. Autumn Festival Gift Set, czyli tutaj są Hangwa Sweets, Beef Thin Skirt, takie pierdoły po prostu według mnie. Jedynie tutaj może coś będzie Choose Your Luxury Furniture Box. To się przydaje, bo to te dziewiątki dość dużo materiałów dają. No i 3000 lojalek zawsze chętnie się trafi, a te Patrigio Apparel Bag to wygląda na to, że rzucają na prawo i lewo, bo tego nikt nie kupuje. Po prostu wrzuca się do tego outfity i można robić tak, że jednym kliknięciem wkłada się wam od razu cały outfit. Kolejne zmiany w klasach, u niektórych nieznaczne jak u Meiły, a u Kunoichi troszeczkę się pozmieniało, będziecie musieli sobie tu zerknąć, jeżeli nim gracie. Ninja, Witch również niewiele, to samo Archer, Guardian, Sage, u Drakani troszkę się zmienia. Tutaj jest jeszcze wydłużony event, jeżeli chodzi o ten poprzedni, do 21 również września, czyli te tworzenie 230 stacków. Vanquish Dark Rifty, czyli te pojawiające się rifty również są wydłużone i Patrigio's Night Market Madness również jest wydłużony, czyli wszystkie te eventy z poprzedniego tygodnia dalej będą dostępne. Kolejna sprawa to jeżeli macie wróżkę i macie ten nowy skill Continuous Care, będziecie mogli wybrać więcej przedmiotów, które będą automatycznie aktywowane.
Teraz zmieniono ikonę, jeżeli chodzi o dwa Advice of Walk, otrzymane z specjalnych nagród, jeżeli chodzi o sezon, albo kupione od Patrigio, że wyglądają jak taka skrzynka, czyli zamiast tego będzie po prostu to i dotyczy to praktycznie wszystkich chyba. Widzę, że tutaj jest 100, 90, 80. Czyli wydaje mi się, że wszystkie te, które wy zrobicie, na przykład będziecie mieć 111 czy tam 86, no to po prostu będą miały zwykłe, a te, które będą eventowe, no to będą w skrzynce, że po prostu musicie otworzyć i dostaniecie tyle samo. Na to wygląda. Ułatwiono troszeczkę wygląd mobków, jeżeli chodzi o Gyfin Razia Temple, czyli będą one się szybciej jakby zdradzać z kolorem. Najczęściej było tak, że po prostu trzeba było czekać, aż one się zrespią i dopiero wtedy albo być blisko, żeby kolor było widać. Teraz ułatwili, że z daleka już można ten kolor zobaczyć i od razu lecieć tam, gdzie trzeba. Ikonka bufka też została trochę zmieniona. Drobne zmiany w questach, w nodach, jakieś quality of life i ulepszenia. Pozmieniano wyglądy buffów, jeżeli chodzi te z kościoła, co się bierze, czyli teraz to się nazywa Bravery, Blessing oraz Progression. Tutaj daje AP8, Accuracy 8, tutaj wydaje mi się, że nic się nie pozmieniało, jeżeli chodzi o dodatkowe buffki. Również pozmieniano i upiększono ikony buffów dotyczące właśnie Expa 530, Book of Combat, Blessed Message Scroll, Book of Life i tak dalej, i tak dalej. No i pozostałe w zasadzie no tutaj są jakieś drobne zmiany, tak właśnie się przyglądam, czy jeszcze coś powinienem wam tutaj powiedzieć, ale te patch notesy są w zasadzie takie skromniutkie, więc przechodzimy sobie do ostatniej rzeczy, czym jest Pearl Shop standardowo. I tym razem outfit wychodzi dla Archera Night Warden, na koszt tego to 3400. Można kupić set klasyczny za 2903, po prostu zwykły secik za 2200, tam bodajże nie ma broni, tylko macie sam outfit. Tiger Emissary Outfit Box za 2200. Kolejne pojawiają się lootboxy, Mystery Outfit Box i tutaj chyba będzie po prostu żonglowanie outfitami. Tak, czyli macie 40% szans na 250 Crownstone'ów, 35% szans na Artisan Memory, 8% na klasyczny outfit, 8% na sukcesyjny outfit, no i potem te szanse się zmniejszają i macie maksymalnie 0,5% szans, żeby otrzymać Premium Outfit Box 10 sztuk, czyli po prostu takie.
Jeżeli ktoś czuje się silny właśnie, no to może sobie kupić, chociaż widzę, że dość sporo to kosztuje. 11 390 pereł za 6 takich boxów, maksymalnie 3 zakupy. Mystical Crownstone Bundle za 2890 i tutaj też chyba jest loot box, mi się wydaje, ale to chyba żonglowanie jest crownstone'ami dokładnie, czyli macie 25 setnych procenta szans, żeby otrzymać 2000 crownstone'ów i aż 24% szans, że traficie na tylko 50. Adventure Support Pack za 430 pereł, czyli Blessing of Kamasylvia, Secret Book of Old Moon na 3 dni, no i drobne dodatki. Za 3000 możecie sobie kupić 100 sztuk Artisan Memory z małymi dodatkami, Autumn Memories, czyli za 5200 macie 200% tych Artisan Memory z dodatkami. Courser Spirit Pack za 2000, czyli 11 kuponów do zmiany umiejętności u wierzchowca z dodatkami. Horse Transformation Pack za 1385, macie tutaj 200 Crownstone'ów. Dodatkowo Premium Horse Appearance Change Coupon, czyli możecie sobie wybrać wygląd wierzchowca za wyjątkiem T9, plus bonusy Celestial Horse Calling Horn za 1575. Pamiętajcie, że ten item działa tylko i wyłącznie na jedną postać, nie będziecie mogli przerzucać tego. To powoduje, że możecie sobie ściągać wierzchowca niezależnie od odległości, czyli z jednej strony mapy na drugą, jeżeli zapomnieliście. Tylko jak wspomniałem właśnie, to działa tylko na jedną postać. Jak macie 10 postaci, byście musieli kupić 10 takich sztuk. Kupię. HETAE Tier 3, Tier 3, przepraszam, <laughs> powinienem tak chyba powiedzieć, czyli trzeci poziom peta możecie kupić za 1400 pereł plus drobne bonusy. Tutaj również jest kolejne za 1750, ale albo tutaj jest coś źle napisane, albo tu jest tylko. Aha, bo tutaj możecie sobie wybrać, dobra, przepraszam, tu jest, czyli możecie sobie wybrać jeden z tych sześciu petów, jednego możecie wybrać na tier trójce, wszystkie są na tier trójce w zależności od tego, który wam się spodoba i do tego właśnie jedzonko. Jakoś tak na odwrót to napisali. Tutaj są sloty, 20% taniej za 464 perełki, wyprzedaż całej kategorii, jeżeli chodzi o Horse Gear, Sheep oraz Wagon, obniżka i dla powracających albo nowych graczy tutaj jest za 370 pereł zestaw, czyli Nostalgia Classic Box, Naughty Dog, Lost Penguin i Brown Goathog. Normalnie kosztuje to 7450 pereł.
Zmniejszyli to o 95%, więc bardzo chcą, żeby <laughs> nowi albo ci, co nie grają, powrócili. Polar Bear Tier trójka za 1000, to też tylko i wyłącznie dla nowych lub powracających, a nie, tu piszę tylko dla nowych, za 1000 pereł można kupić, o przepraszam, za 1000 pereł możecie kupić właśnie Polar Bear Tier trójka i dodatki plus kupony. Celestial Horse Calling Horn za 450, również tylko dla nowych graczy, czyli to, co wcześniej mówiłem. Na jedną postać działa. Storage and Transaction Mate to też tylko dla nowych za 720, czyli dwie takie mate'ki plus kupony. Outfit for Adventure za 1700 pereł, Premium Outfit Box i bonusy z kuponami. Spacious Inventory Pack tutaj również tylko dla nowych za 725 pereł, 20 slotów. Adventures Buff Pack, w zasadzie wszystkie tutaj są nowe, nie ma nic do powracających więcej. Value Pack na 20 dni, Kamasylvia oraz Old Moon, wszystko na 20 dni za 2165, 50% obniżki. I tutaj też kolejne dla powracających 92% obniżki z 6700 na 500. Premium Outfit Box, Character Slot Expansion, Celestial Horse Calling Horn i tak dalej. Z bonusami oczywiście, tu jest kupon kolejny. Weight Up Pack, czyli waga 250 wagi za 1410 dla powracających graczy. I to mamy właśnie te przedmioty, które są za loyalty 100 sztuk, możecie sobie wykupić. Tu są kolejne, czyli te takie jakieś bufki tu są. No, są takie drobne nagrody. No i wyprzedaż, jeżeli chodzi o outfit Guardiana, Leporem Premium Set teraz będzie kosztował 2720 pereł do 21 września. Dziękuję bardzo za oglądanie tych patch notesów, a mam nadzieję, że do tej pory się przydają. Nie jestem pewny, do kiedy będę właśnie robił te zmiany, ponieważ, no, jak sami wiecie, aktualnie nie gram Black Desert Online i trochę wątpliwe, żebym kiedykolwiek próbował zagrać w tą grę, ale kto wie, na razie zostawiam sobie postać, nic nie psuję. No i zobaczymy, jakby naprawili te PvP, czy postarali się, żeby coś <laughs> spróbować pozmieniać w tej grze, może by mi się chciało wrócić, ale tak to szukam, czekam w zasadzie na jakieś nowe MMO. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Próbowałem Final Fantasy XIV, ale jakoś mi, tak powiem szczerze, nie podeszło, ale spróbuję dać jeszcze mu trochę szansy, żeby zrobić te pierwsze podstawowe questy, które tam chyba zajmują kilka godzin i zobaczę, może uda mi się dotrzeć do tych raid bossów, czy tam nie wiem, jak to tam się nazywa, że po prostu można robić te rajdy, o rajdy, przepraszam, to rajdy były i postaram się chociaż na streamie raz zrobić. No i przy okazji właśnie streamuję gry, więc w poniedziałek, wtorek, czwartek, piątek i sobotę możecie mnie spotkać na Twitchu od 19:30. Serdecznie zapraszam. No i co, widzimy się w następnym razem w Patch Notesach, czyli za tydzień w środę. Yo, yo!